Zaczynamy od kupienia jednego koguta. Kury już mamy, więc zaczynamy. Kupiliśmy już, <clears throat> więc zaczynamy od kupienia terenu. Czy mamy? Nie mamy. Mamy tylko taki. Mamy coś do koszenia. Tu mamy do koszenia, więc kupimy sobie te dwa pola. Te. Pojedziemy na żniwa. Okej, bierzemy kombajna z podstawki gry. Każdy go pewnie kojarzy. No. Siadamy. Podpinamy. I jedziemy. Oj. Dobra, jedziemy. Widzimy się za chwilę. Siemanko, jesteśmy już na polu. Tam jest sarenka, ale to nas nie obchodzi. Zaczynamy żniwa. No. Kosimy na słomę. Tak, na słomę. Kupimy se prasę. Będziemy... Kupimy se krowy, szklarnię. Nie wiem, czy szklarnię, ale coś tam zrobimy. Widzimy się za chwilę. Jak to mówią, koguty robią opór. Dobra, jesteśmy już na polu. Zaraz sprzedam pracownika. Znaczy, nie sprzedam, tylko zwolnię. Bo ja bardzo lubię kosić, więc mam przyjemność z koszenia, więc będziemy kosić. No, więc zaczynamy. Żniwa dwa tysiące dwudziesty czwarty. I to nie tak, że jest grudzień, a my se kosimy. To nie tak. No. Zaczynamy. Zaczynamy sobie jeszcze pierwsze kupić prasę. Się zastanawiam, na jaką prasę. Mhm. Jakąś tanią prasę. Bo mam mało pieniędzy, ale jakąś sobie na pewno kupię. I może sobie kupię z tego Maseja. Hmm? To nie byłby głupi pomysł.
No to nie, to nie bierzemy tą, bo kolega mi podpowiedział, że to jest za małe. Więc na razie...
Powiem tak, tą z klasą jest fajna.
No, ale nie... Znaczy mamy pieniądze. Dobra, kupujemy tą z klasa. Okej, więc... Mm, mm, trzeba jeszcze jakiś ciągnik kupić. Najlepiej z klasa, żeby był pasowało. Zaraz zatrudnimy pracownika, żeby mi tu jeździł, a ja będę prasował. Więc zatrudniam pracownika, kupię jakiegoś klasa małego. Hmm. No i dupa. Nie stać mnie. Ten pracownik powinien dostać z bana roku. Powiem tyle. Ten pracownik powinien dostać z bana roku.
Po prostu był na imprezie z twoim starym, bo twój stary jak wróci z mlekiem, to przyjdzie też z imprezy, właśnie z tym pracownikiem.
Mhm. No, ale po prostu ten, ten pracownik powinien dostać z bana roku. Oj, uwierzcie mi, powinien dostać z bana roku.
Tak.
Dobra, jesteśmy, więc no, już pracownik, mam nadzieję, że dobrze będzie jechał. Kupiliśmy sobie takiego klasa. Zobaczymy, czy działa Interact Control. Działa. Ja. Napiszcie w komentarzu, czy macie Interact Control. Znaczy, sorry. Ale napiszcie, czy macie.
Trzymacie Interactive Control.
Okej. Wszystko sobie tu dajemy. Koguty, oporowo. Dobra, jedziemy na pole, widzimy, jak będę na polu. Dobra, no dojechaliśmy już na pole. To jest realna seria, więc <clears throat> puszczam koguty. E, Boże, koguty, kierunkowskazy.
Właśnie się właśnie skończył robić.
No. Mój pracownik właśnie zaczął, więc zaczynamy prasować. Dobra, opuszczamy i prasujemy belę. Tylko muszę jeszcze, albo nie, nie muszę. Dajcie znać w komentarzu, czy fajny klas. No. Zobaczymy.
Aha, i możecie wbić na mój kanał o nazwie Enduro.
Opa!
Nie, zwykłe Enduro.
Aha.
Jak ty jedziesz?
Kuźwa, ja tu się bawię drzwiami, a tu kuźwa jadę przy...
<laughs>